Są miejsca we wszechświecie, które według naszej intuicji nie powinny istnieć. Temperatury niższe niż wszystko, co znamy. Eksplozje zdolne wymazać życie z planety. Światy, na których dzień i noc nigdy się nie zmieniają. A to wszystko dzieje się naprawdę, tuż obok, w naszym wszechświecie. Oto 7 ciekawostek o kosmosie, które brzmią jak science fiction, ale są prawdziwe. Fakt pierwszy. Najzimniejsze miejsce we wszechświecie. Gdy myślimy o kosmosie, wyobrażamy sobie ekstremalne zimno, ale jest jedno miejsce, które bije wszystko na głowę. Mgławica Bumerang ma temperaturę około minus 272 stopnie Celsjusza. To zaledwie jeden stopień powyżej zera absolutnego, najniższej możliwej temperatury we wszechświecie. Co dziwne, to miejsce jest zimniejsze niż sama przestrzeń kosmiczna. Dlaczego? Ponieważ umierająca gwiazda wyrzuciła tam ogromne ilości gazu z niewyobrażalną prędkością. Gaz rozszerza się tak szybko, że dosłownie sam się zamraża. To jedno z niewielu miejsc, gdzie wszechświat pokazuje, że potrafi być zimniejszy, niż wydaje się to możliwe. Fakt drugi. Kosmos, który wydaje dźwięk. Zawsze słyszeliśmy jedno. W kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku. I to prawda, ale nie oznacza to, że kosmos jest martwy i cichy. Naukowcy badający gromadę galaktyk Perseusza odkryli coś niezwykłego. Fale dźwiękowe rozchodzące się w kosmicznym gazie. Ten dźwięk jest tak niski, że ludzkie ucho nie byłoby w stanie go usłyszeć. Gdybyśmy mogli, byłby to najniższy znany ton we wszechświecie. To dowód, że kosmos nie jest pustką. To ogromna, dynamiczna struktura, pełna energii i ruchu. Fakt trzeci. Eksplozje potężniejsze niż wszystko, co znamy. Najpotężniejsze eksplozje we wszechświecie nazywamy rozbłyskami gamma. W ciągu kilku sekund uwalniają więcej energii niż Słońce przez całe swoje życie. Powstają, gdy gigantyczna gwiazda zapada się w czarną dziurę, albo gdy zderzają się gwiazdy neutronowe. To wydarzenia tak potężne, że ich światło dociera do nas z odległości miliardów lat świetlnych. Gdyby taki rozbłysk był wystarczająco blisko i skierowany w stronę Ziemi, mógłby zniszczyć warstwę ozonową i doprowadzić do masowego wymierania. Na szczęście kosmos jest ogromny, a takie zdarzenia zdarzają się bardzo daleko od nas. Fakt czwarty. Planety z wiecznym dniem i wieczną nocą są planety, na których słońce nigdy nie zachodzi. I takie, gdzie noc nigdy się nie kończy. To tak zwane planety zsynchronizowane pływowo, zawsze zwrócone jedną stroną do swojej gwiazdy. Po jednej stronie temperatury są tak wysokie, że mogłyby stopić metal. Po drugiej panuje wieczny mróz i absolutna ciemność. Pomiędzy nimi znajduje się wąska strefa, granica dnia i nocy. To właśnie tam, teoretycznie, mogłyby istnieć warunki sprzyjające życiu. Fakt piąty. Więcej gwiazd niż ziaren piasku. Spróbuj wyobrazić sobie wszystkie plaże na Ziemi. Każde ziarenko piasku, które widzisz. Teraz wyobraź sobie, że we wszechświecie może być więcej gwiazd niż tych ziaren. W samej Drodze Mlecznej jest prawdopodobnie ponad 100 miliardów gwiazd. A galaktyk są miliardy.
Przy takiej skali pytanie, czy jesteśmy sami, przestaje być filozofią, a zaczyna być statystyką. Fakt szósty. Czarna dziura, która łamie nasze rozumienie czasu. Czarne dziury to jedne z najbardziej ekstremalnych obiektów we wszechświecie. Ich grawitacja jest tak silna, że nawet światło nie potrafi z nich uciec. Ale to nie wszystko. W pobliżu czarnej dziury czas dosłownie zaczyna się rozciągać. Dla obserwatora z daleka obiekt wpadający do czarnej dziury nigdy tak naprawdę do niej nie wpada. Zatrzymuje się na granicy, w nieskończoności. To miejsce, gdzie nasze intuicyjne rozumienie czasu i przestrzeni całkowicie się załamuje. Fakt siódmy. Istnieje coś, co porusza się szybciej niż powinno. Według praw fizyki nic we wszechświecie nie może poruszać się szybciej niż światło. I faktycznie, żaden obiekt nie łamie tej zasady. Ale są zjawiska, które wyglądają tak, jakby ją łamały. Wokół czarnych dziur i bardzo masywnych obiektów obserwujemy tak zwane pozorne ruchy nadświetlne. Strumienie materii wyrzucane z centrum galaktyk wydają się poruszać szybciej niż światło. To oczywiście iluzja, efekt geometrii, prędkości i kierunku, w jakim patrzymy. Ale dla obserwatora wygląda to tak, jakby wszechświat na moment zignorował własne zasady. To przypomnienie, że nawet gdy fizyka działa poprawnie, nasz mózg nie zawsze potrafi ją zrozumieć. Jeśli kosmos potrafi łamać prawa fizyki, to dopiero początek tego, co przed nami. Zostaw lajka i subskrypcję, jeśli chcesz więcej takich ciekawostek. To naprawdę pomaga rozwijać ten kanał. Napisz w komentarzu, która ciekawostka była najbardziej szokująca. Do zobaczenia w następnym filmie.